2 sierpnia o godzinie 12 początek uroczystości Święto Sukiennic. W ramach tego święta spotkania ze znamienitymi mieszkańcami Krakowa, władzami, ludźmi kultury. Od godziny 13 będzie również możliwość brania udziału w obradach okazjonalnego Uniwersytetu Wiedzy o Krakowie, czyli spotkania z ludźmi, którzy zajmują się kulturą krakowską. Zapraszam. Tymczasem chleb krakowski się kroi, smalec się smaruje i mamy nadzieję, że wszyscy będą mieli z tego jakiś pożytek. Poprosimy nawet może pana...
To jest data, kiedy w 1875 roku architekt Tomasz Pryliński podpisał z Urzędem Miasta Krakowa umowę na przebudowę sukiennic. Dzięki temu sukiennice, które do tej pory były, można użyć takiego określenia, no taką ruderą dosyć dużą, stały się pięknym, okazałym budynkiem, który spełnia nie tylko tradycyjne funkcje handlowe, w końcu jest to chyba pierwszy hipermarket krakowski europejski, ale także zaczęły pełnić funkcje kulturalne. O czym się czasami zapomina. Proszę Państwa, to miejsce jest miejscem szczególnym. To jest miejsce spotkań krakowian i miejsce spotkań tych, którzy do Krakowa przyjeżdżają, począwszy od zwykłych turystów, a skończywszy na głowach państw, które tutaj także z reguły zawsze będą. Pozwólcie Państwo, że podziękuję Stowarzyszeniu Kupców Skupionych w Sukiennicach za to, iż pamiętają o tym święcie, że kultywują tę tradycję, tą tradycję, która już się wpisała w wszystkie tradycje krakowskie i jest pewnego rodzaju symbolem, symbolem łączności kupców z miastem. Zawsze pamiętajmy o tym, że Kraków tak naprawdę zaczął się od kupców i rzemieślników, a dopiero potem przyszła nauka, kultura i inne elementy, które decydują dzisiaj o jego roli i randze. Bardzo Państwu dziękuję za kultywowanie tych tradycji i zapraszam Państwa do wspólnej zabawy. Dziękuję pięknie.
To jeszcze nie koniec obowiązków prezydenta. Proszę Państwa, o godzinie 12 uroczyste otwarcie Święta Sukiennic. Oprócz prezydenta będzie delegacja z Austrii, obywateli tego miasta, jak również o godzinie 13 rozpoczynamy obrady, czy też wykłady okazjonalnego Uniwersytetu Wiedzy o Krakowie. Czyli będzie kilku profesorów uniwersyteckich, kilku właśnie dyrektorów instytucji muzealnych krakowskich. Będzie można zadać pytanie, będzie można skorzystać.